Mamy już oczy przyciemnione czarnym cieniem. Teraz w wewnętrznym, w wewnętrznej części oka, na dolnej powiece, narysujemy kreskę. Otwórz. Kolejnym, kolejnym etapem jest wytuszowanie dość mocne rzęs. Zaczynamy od dolnej powieki. Dolny rzęs. Patrzymy się w górę. Teraz podkreślimy górne rzęsy. Natalia tutaj ma sztuczne, ale żeby nadać im efektu jeszcze, jeszcze mocniejszych, efektu takich sztucznych, jeszcze bardziej rzęs, czarnych, możemy je lekko pogrubić tuszem. Zamykamy. Teraz jeszcze na koniec przypudrujemy troszeczkę twarz, a następnie nałożymy róż. Tutaj nałożymy może taki delikatny pastelowy róż. Kolor odmładzający, ale również ładnie podkreślający urodę młodym dziewczynom. Różowy róż, taki bardzo jasny, żywy róż z drobinkami, żeby nadać taki naturalny rumieniec. Możemy również musnąć delikatnie nos oraz skronie. Teraz możemy już zakończyć, malując usta. Przy tak ciemnych oczach tutaj nie możemy szaleć z kolorami, dlatego usta będą w bardzo naturalnym kolorze. Możemy tu użyć korektora bądź podkładu do pomalowania ust, albo jakiejś bardzo jasnej, naturalnej szminki. To nakładam balsam, aby je troszeczkę odżywić, a następnie szminkę. Jak widzicie, kolor jest bardzo jasny, naturalny.
Wykonałam właśnie u Natalii makijaż Smokey Eyes. Jest to bardzo modny i na czasie trendy makijaż dla młodych dziewcząt, jak i również dla starszych. Jak widać, bardzo ciemne oko, jasne usta, bardzo mocno przypudrowana twarz. Jest to idealny makijaż na wieczorne wyjścia do klubów i na imprezy.